Witajcie moje leniuszki, a dla leniuszków mam coś, żeby łatwo zabezpieczyć lakier i się nie napracować. Easy Q D od Klintla o zapachu. Pamiętasz takie metalowe puszki o zapachu wiśni? Tak to pachnie. Aplikacja jest bardzo prosta, efekt hydrofobowy jest bardzo fajny i szybko odparowuje. Zabezpieczmy tą maskę, więc... Ach, zajebisty zapach.
No, to już wiem o, wiem, o którą puszkę ci chodzi.
Zobacz, prosta aplikacja. Rozkładamy sobie produkt.
O, szybko odparowuje.
Mega szybko odparowuje. Przecieramy, nawet niechlujnie i zobacz, nie ma żadnych smug. Zobacz, jak ten tutaj ładnie sobie odparowuje, widzisz?
O, widać, że tam gdzie było więcej towaru, no i właśnie schodzi.
To schodzi. Tak, robimy tak samo drugą maskę.
Ty, to jak masz czyste auto, to ty robisz całe auto w do pięciu minut.
Nawet nie. Znaczy pandę to jest chwilka. Wiesz, co jest najfajniejsze? Najfajniejsze jest to, że możesz to aplikować na słońcu. No a jak masz ciepły lakier, aplikujesz, pach, pach, nie robi to żadnego wrażenia, nie niszczy lakieru. Więc dla leniuszków, którzy chcą szybko zabezpieczyć auto i mieszkają pod blokiem, mogą to zrobić na słońcu, a my sprawdźmy efekt hydrofobowy. Kropelkowanie.
Fajne, równe.
Fajne, równe kropeczki, nie? Polejemy wodą.
Spróbuj to tak ściągnąć wodą. O, samo już wyszło tak.
Fajny produkt.
No.
Co prawda, to prawda.
Dokładnie, kurwa, tak.
O, dogadali się. Chcesz więcej tak zjebanego kontentu? Obserwuj.